3 lata od śmierci Krzysztofa Krawczyka to czas refleksji nad dziedzictwem, jakie pozostawił po sobie jeden z najbardziej znaczących polskich wokalistów. Jego odejście w poniedziałek wielkanocny 2021 roku, w dniu 5 kwietnia, było ogromnym ciosem dla fanów, muzyków i całego polskiego środowiska kulturalnego. Ostatnie dni życia artysty, spędzone w domowym zaciszu u boku ukochanej małżonki Ewy, niosły ze sobą promyk nadziei, że mimo choroby Krawczyk odzyska siły. Jego optymistyczny wpis w mediach społecznościowych: "Kochani, jestem w domu. Do mojej sypialni wpadają dwa promyki słońca, wiosenny przez okno i Ewunia przez drzwi. Dziękuję za modlitwę i życzenia. Zdrowia wszystkim życzę", był wyrazem wdzięczności za wsparcie otrzymywane od fanów oraz miłości, jaką darzył swoją żonę. Niezłomny duch Krawczyka, jego życiowa pasja i miłość do muzyki sprawiały, że był on postacią wyjątkową na polskiej scenie muzycznej. Przez dziesięciolecia swojej kariery artystycznej dostarczał słuchaczom niezapomnianych wrażeń muzycznych, będąc symbolem polskiego big beatu, a później także muzyki rozrywkowej i balladowej. Rozmowa Andrzeja Kosmali, przyjaciela i menadżera Krawczyka, z Super Expressem rzuca światło na ostatnie chwile życia artysty. Te osobiste i wzruszające wspomnienia są świadectwem wielkości Krawczyka nie tylko jako muzyka, ale i człowieka, który do końca swoich dni był pełen miłości, wdzięczności i nadziei. Ostatnie chwile życia Krzysztofa Krawczyka, jak opisuje Andrzej Kosmala, były pełne osobistej godności i miłości, która definiowała życie legendarnego artysty. Moja kochana laleczko, te ostatnie słowa, wypowiedziane do Ewy Krawczyk, ukochanej żony i towarzyszki życia, stanowią świadectwo głębokiej więzi, jaka ich łączyła. Ta intymna chwila pożegnania podkreśla, jak ważne w życiu artysty były relacje bliskie i osobiste, nie tylko spektakularne sukcesy muzyczne. Pogrzeb Krzysztofa Krawczyka, który odbył się 5 dni po jego śmierci, zgromadził tłumy żałobników oraz fanów, co świadczy o ogromnym znaczeniu, jakie Krawczyk miał dla polskiej kultury i muzyki. Transmisja uroczystości w telewizji polskiej pozwoliła szerszej publiczności uczestniczyć w tym smutnym, ale i pełnym szacunku wydarzeniu, podkreślając uniwersalny charakter żałoby po stracie tak wybitnej postaci. Oddanie hołdu przez bliskich, rodzinę, znajomych, a także niezliczonych fanów, którzy w ten sposób chcieli wyrazić swoje uczucia i szacunek, pokazuje, jak wielkie ślady pozostawił Krzysztof Krawczyk w sercach ludzi. Jego dziedzictwo muzyczne oraz osobiste wartości, takie jak miłość, przyjaźń i pasja, będą żyć w pamięci kolejnych pokoleń, inspirując do szukania piękna w muzyce i życiu.